Teraz te dwa problemy, o których wspomniałem, te czy grupy problemów, które dotyczą wcześniej początków i końca ludzkiego życia. Jeśli chodzi o początki, no to oczywiście można tu mówić o mnóstwie rzeczy, bo oprócz tego, że można mówić o takich tradycyjnych rzeczach, czy dosyć tradycyjnych, jak na przykład leczenie niepłodności. Ludzie zawsze próbowali to robić, tylko dopiero od niedawna robią to skutecznie. Rozmaite zaklęcia, zamawiania, zapatrywania się i tak dalej. Ludzie stosowali bardzo rozmaite magiczne sposoby na to, żeby zapewnić sobie płodność. Odprawiali odpowiednie rytuały, święta płodności i tak dalej. To wszystko służyło jakiemuś wpływaniu na to, żeby mieć dzieci i dzieci oczywiście możliwie najbardziej zdrowe, najmądrzejsze i najpiękniejsze. Rzecz tylko w tym, że dopiero od niedawna możemy w ogóle w pewnym stopniu decydować, czy mamy dzieci. Z jednej strony więc mamy antykoncepcję skuteczną, mniej więcej od troszeczkę, tylko 80 lat, 90. Ona się upowszechniała w Stanach Zjednoczonych najpierw, potem w Europie. Pigułka antykoncepcyjna to są lata 60., 50. właściwie, kiedy opracowano, a 60., kiedy się zaczyna ona upowszechniać, 80. ubiegłego wieku to już jest niemal powszechna dostępność. Nowoczesna antykoncepcja ma wiele ciekawych konsekwencji, nie tylko takich, że ludzie mogą się, że tak powiem, nawzajem sobą cieszyć bez obawy, że będą musieli ponosić ciężar odpowiedzialności za dzieci, które z tego powstaną, z tego ich cieszenia się. Raczej chodzi o to, że inaczej patrzymy na nasze codzienne życie. Proszę zwrócić uwagę, was na pewno nie dziwi to, kiedy ktoś wam mówi, że na razie to nie planujemy mieć dzieci. Ale gdybyście zapytali swoich, no może nie dziadków, pradziadków na pewno, czy kiedykolwiek planowali mieć waszych rodziców, to by kazali wam się wyspać. Bo powiedzieliby, że dzieci to w ich czasach to nie były rzeczy, które można było planować. Albo się je miało, albo się ich nie miało. To tak jak rolnik by planował, żeby spadł deszcz. Mógł się cieszyć, jak spadnie, albo się martwić, że leje za dużo. Ale na pewno nie mógł zaplanować, żeby spadł deszcz. My myślimy o naszym życiu więc inaczej, więc myślimy sobie, że możemy sobie zaplanować coś tak ważnego, jak posiadanie dzieci. Zwróćcie też uwagę, że dzisiaj na przykład to, co kiedyś ludzi martwiło, dzisiaj jest czymś całkowicie oczywistym. Na przykład dzisiaj, jeśli dwoje młodych ludzi zamieszka razem, płci przeciwnej, zamieszka razem, to im w ciągu roku nie mają dzieci, to nikogo to nie dziwi.
Jeszcze 50 lat temu, nawet mniej, 25, 30 lat temu w Polsce, jeżeli para, która zamieszkała ze sobą przez rok, nie miała dzieci, czyli małżeństwo, to rodzina się martwiła. Na przykład pytali, że może wam się nie układa, kłócą się za dużo i wobec tego nie mają już ochoty na seks. Może ktoś jest chory, to byłby powód do zmartwienia. Dzisiaj, kiedy taka młoda para mieszka ze sobą przez rok, to nikogo nie dziwi, że nie mają jeszcze dziecka. Wręcz przeciwnie, gdyby mieli dziecko, to by dziwiło. Nie uważali. Takie byłyby komentarze, że byli nieodpowiedzialni, nieostrożnie się zachowywali. Proszę, zauważcie więc, że mamy zupełne poprzekładanie się czy poprzestawianie się naszych wyobrażeń o tym, co jest normalne i czego należy w ludzkim życiu oczekiwać, czy czego można w sposób uzasadniony oczekiwać. To jest sytuacja absolutnie nowa. Nigdy jeszcze tak nie było, że mogliśmy sobie wybierać, kiedy będziemy mieć dzieci i ile ich mieć będziemy. Ale również nigdy jeszcze tak nie było, żeby tak często nasze starania o to, żeby mieć dzieci, nie mogły się zrealizować. Dzisiaj się szacuje, że mniej więcej 10% par w krajach rozwiniętych, do których i my się zaliczymy, nie może mieć dziecka. Znaczy jest niepłodna. Niepłodność uważa się, że jeżeli dwoje ludzi ze sobą regularnie współżyje przez około rok i nie ma dziecka, to znaczy, że już mają problem z płodnością. Normalnie jest tak, że mniej więcej w ciągu tego roku na pewno będzie ciąża. Więc jeśli w ciągu roku starań, bez stosowania żadnych środków antykoncepcyjnych, ani żadnej okresowej abstynencji i tak dalej. Czyli, że tak powiem, kiedy się idzie za głosem serca. Otóż tacy ludzie, jeśli przez rok nie pojawia się ciąża, to znaczy, że mają kłopoty z płodnością. Otóż to jest 10% par. Gdybyście policzyli, ile to jest w Polsce, to szacuje się, że to jest około 1 300 000 par w Polsce, które nie mogą mieć dzieci. To jest poważny społeczny problem. Jakie są przyczyny niepłodności? Szacuje się, że 35% to są kłopoty po stronie mężczyzny, 35% po stronie kobiety, 25% to są tak, że istnieje jakiegoś rodzaju niedopasowanie, wspólny problem, i przy 5% jest nieznany powód niepłodności. To są takie mniej więcej szacunki. Mamy więc coraz większą liczbę osób. To, co jest charakterystyczne dla trendów ostatnich lat, to jest to, że coraz więcej, kiedyś było tak, że większość przypadków niepłodności była spowodowana zaburzeniami u pań. Dzisiaj to jest mniej więcej po połowę. Również widzimy, na przykład są różne obliczenia, no na przykład liczba plemników w jednym ejakulacie jest zdecydowanie mniejsza przeciętnie dzisiaj u mężczyzn niż 50 lat temu.
Sądzi się, że są różne powody cywilizacyjne, które sprawiają, że w ten sposób się dzieje, ale to jest efekt naszego, że tak powiem, sukcesu gospodarczo-społecznego. I jak na to możemy reagować? Oczywiście możemy reagować za pomocą podejmowania rozmaitych prób leczenia. Tylko pamiętajmy, że leczenie niepłodności nie oznacza od razu in vitro. In vitro to jest ostatnia deska ratunku. Jeżeli para skorzystała już ze wszystkiego, to dopiero starają się myśleć o takich metodach. Te metody w Polsce nie są zakazane i w Polsce nie są też w żaden sposób uregulowane. Nie ma żadnych przepisów, które by mówiły, co wolno, a czego nie wolno. I to jest w Polsce największy problem, że nie wiemy, co wolno, a co nie wolno z punktu widzenia prawa. Prawo, czyli państwo nas nie chroni przed rozmaitymi pokusami, żeby zrobić coś nie tak. No więc in vitro jest ostatnią deską ratunku. Zazwyczaj to już po dłuższym czasie pary się zgłaszają jako ostatnia deska ratunku. Leczenie za pomocą metod in vitro jest niesłychanie uciążliwe. To znaczy wymaga długotrwałych badań oczywiście, które, ponieważ dotyczą bardzo intymnej sfery ludzkiego życia, na pewno nie należą do czegoś łatwego dla pacjentów. Również trzeba zwrócić uwagę, że już sam proces, kiedy się zdecyduje para na to, żeby spróbować mieć dzieci metodami tymi zaawansowanymi, bo może dodajmy, że in vitro jest taką ogólnym określeniem na bardzo rozmaite metody, począwszy od sztucznego unasiennienia, bo czasem z tym są kłopoty, poprzez na przykład zapłodnienie pozaustrojowe, jak również różne metody, takie jak na przykład w wypadku, kiedy przyszły tata ma bardzo mało plemników i one nie zdążą do jajeczka dotrzeć na czas, wtedy się jajeczko zapładnia w ten sposób, że się wstrzykuje pojedyncze plemniki do jajeczka pod mikroskopem. Również w wypadku na przykład kobiet starszych stosuje się wstrzyknięcie cytoplazmy jajeczka, która pochodzi, ta cytoplazma, od jajeczka innej kobiety. Dlatego, że się okazuje, że niektóre zaburzenia, czy może inaczej, jak gdyby u kobiet starszych czy w późniejszym wieku te jajeczka są zwyczajnie jak gdyby mniej energetyczne i przez to gorzej się rozwijają. A wstrzyknięcie cytoplazmy z młodszego jajeczka powoduje, że one funkcjonują tak jak trzeba. Ale wtedy taka osoba będzie miała trzy rodzaje DNA, prawda? Od trzech osób. Bo będzie miała dwa z jądra komórkowego, od taty i od mamy, i trzecie będzie to tak zwane DNA mitochondrialne. W mitochondriach też są elementy DNA. Więc będzie miało trójkę genetycznych, znaczy dziedzictwo trzech osób genetyczne będzie w sobie taka osoba nosiła. Takie osoby żyją na świecie i całkiem nieźle funkcjonują.
No więc tu mówimy o bardzo wielu metodach, o bardzo rozbudowanych. Tak myślę, że około 10 to by się naliczyło różnych technik, które są mniej lub bardziej w większym stopniu mieszankami czy kombinacjami tych podstawowych. Jak przebiega przeciętna kuracja metodami in vitro? Zaczyna się od tego, że podaje się w zastrzykach kobiecie gigantyczne ilości hormonów, które zwiększają owulację, dzięki czemu w jednym cyklu miesiączkowym kobieta ma nie jedno jajeczko, jak to normalnie, tylko kilka, kilkanaście dojrzewa. Po co? Po to, żeby jak pierwsza próba zapłodnienia się nie uda, to żeby potem nie trzeba było znowu ją narażać na kolejne pobranie, bo pobiera się laparoskopowo, czyli poprzez nakłucie jamy brzusznej. Wprowadza się wziernik i on pobiera te jajeczka. Tyle, ile tam uznaje się w danym momencie za potrzebne. W każdym razie chodzi o to, żeby kilka razy tej kobiety nie narażać na taką stymulację albo kilkukrotnie nie narażać na zabieg. Taki no, nie mało względnie inwazyjny, ale zawsze. Potem się te jajeczka oczywiście zapładnia w szkle. Mówi się, że z probówki, ale nie z probówki, tylko na płaskim szkiełku, bo w probówce nic nie widać. Na szkiełku się zapładnia i mniej więcej po 44-46 godzinach wprowadza się do jamy macicy. I się oczekuje, że ono się mniej więcej, no chyba 2-3 doby, nie pamiętam dokładnie, zagnieździ. Zwykle dzisiaj najczęściej wprowadza się w Polsce dwa jajeczka równocześnie zapłodnione, czyli dwa embriony już, prawda? Bo wtedy, kiedy się wprowadza, to one już właściwie zaczynają mieć własną dynamikę rozwojową. Więc mniej więcej dwa, dlatego że się zakłada, że no nie wszystkie się przyjmą. No i to się zdarza, że za pierwszym razem sprawa się nie kończy sukcesem. To jest poważny problem. No, ja znam przypadki kobiet czy par, które za siódmym razem takiej próby nadal nie mają dziecka. To są potworne historie, ponieważ takie, jak ludzie tak bardzo pragną mieć dziecko, to bardzo często z tego powodu no, się kłócą, różne napięcia się pojawiają, poczucie winy, poczucie zawodu, rozczarowania. To jest no, tragiczne również dla samej rodziny. No, potem jak już jajeczko się zagnieździ, no to wiadomo, teraz powinniśmy bardzo się cieszyć, ale nie za bardzo podskakiwać, bo nigdy nic nie wiadomo, żeby nie spłoszyć. Potem jest ten okres wyczekiwania. Pozostałe jajeczka, których się pozostałe embriony, których się nie wykorzysta, zamraża się w bardzo niskiej temperaturze, w ciekłym azocie, po to, żeby były, no w razie gdyby ta się próba nie powiodła. Do czego jeszcze można wykorzystać? No można wykorzystać do do na przykład badań naukowych lub do tak zwanej adopcji zarodków. W Stanach Zjednoczonych to jest praktykowane. To znaczy para, która nie może mieć dzieci, adoptuje taki zarodek, czyli kobieta z tej pary, jej się wszczepia i ona donosi ciążę i rodzi takie dziecko. W ten sposób powstają takie trochę dziwne rodziny, prawda? Takie pomieszane. Ci ludzie się czasem spotykają, czasem tworzą coś w rodzaju takich dużych, dziwnych zbiorowości rodzinnych. Znaczy dziwnych, niestandardowych. No więc tak mniej więcej to wygląda. Jakie są główne etyczne problemy, jakie się pojawiają? Oczywiście pierwsze pytanie to jest takie, czy w ten sposób nie zabija się potencjalnych ludzi? No bo wiadomo, część zarodków obumrze. Obrońcy in vitro mówią w tym momencie, że i tak by część umarła, gdyby procesy przebiegały normalnie. Nie jest tak, że za każdym razem, kiedy dojdzie do zaplemnienia, to kobieta donosi ciążę. Duży odsetek, w tej chwili nie odważę się powiedzieć jak duży, ale duży odsetek naturalnie, że tak powiem, powołanych do życia zarodków obumiera. Wielokrotnie kobiety nawet nie wiedzą, że już doszło do tego. Po prostu przychodzi następna miesiączka i już, może być trochę opóźniony. Ale to jest cała zmiana, cała różnica. Nawet nie zauważają. Ale na to przeciwnicy powiedzą, no tak, ale jest różnica, czy coś się zdarzy drogą procesów samoistnych, czy ktoś, jakiś człowiek do tego przyłoży rękę. No bo jak coś jest procesem samoistnym, no to możemy powiedzieć, no tak, tak się zdarzyło, los. Ale kiedy ktoś do tego przyłoży rękę, no to nie możemy tak powiedzieć. To mówimy, że ten ktoś, kto to robił, w jakiś sposób musi za to ponosić, jakoś ponosi odpowiedzialność. Druga kontrowersja też dotyczy tego, czy wolno nam eksperymentować na zarodkach. Tych, które zostały i nie zostały wykorzystane. No bo w końcu to też byłoby no, zamierzony sposób doprowadzania do ich śmierci. Są też argumenty dotyczące, które ostatnio pewnie zauważyliście. Ostatnio sporo było hałasu w mediach na temat tego, czy dzieci, które są poczęte drogą in vitro, są częściej chorują na choroby genetyczne. Badania, które są dostępne, wskazują, że raczej nie, a jeśli tak, to różnica jest znikoma. Ale jednak tak. Różne mogą być powody, ale wydaje się, <clears throat> że duża część powodów, dla których dzieci z in vitro mogą mieć jakieś niedoskonałości spowodowane, jakieś niedoskonałości uwarunkowane genetycznie, duża część tego jest spowodowane Tym, że kobiety, które leczą się na niepłodność, zazwyczaj to nie są 25-latki, tylko kobiety w późniejszym wieku, około 30, a czasem później. Wobec tego, a wiadomo, że również w przypadku poczęcia zwykłego, normalnego, tradycyjną metodą, u kobiet powyżej 30 roku życia wzrasta ryzyko, że ich dzieci będą miały rozmaite nieprawidłowości o charakterze genetycznym. Na przykład w pewnym sensie, w niewielkim stopniu wzrasta prawdopodobieństwo, że dziecko urodzi się z zespołem Downa. Jak kobieta rodzi pierwszy raz po 30. Wobec tego być może jest tak, że nie sama metoda powoduje część z tych nieprawidłowości, ale to, że matkami są kobiety w późniejszym wieku niż najczęściej. To jeszcze kolejny wniosek. Lepiej nie zwlekać z posiadaniem dzieci. Z drugiej strony myślę, że warto się zastanowić nad tym, czy rzeczywiście nawet to, że w niewielkim stopniu jest większe prawdopodobieństwo, że dzieci poczęte drogą in vitro będą miały jakieś zaburzenia, czy rzeczywiście to powinno nas powstrzymywać przed próbowaniem posiadania dzieci tą drogą. Ze względu na to, żeby nie doprowadzić do tego, żeby dziecko chorowało na taką chorobę. Myślę, że taki argument jest dosyć słaby, bo na tej samej zasadzie powinniśmy potępiać takich rodziców jak ja. Znaczy ja, zanim się zdecydowałem mieć dziecko, byłem już alergikiem. Moja żona też jest alergikiem. Otóż razem mamy bardzo duże prawdopodobieństwo, około 60%, że nasze dzieci też będą alergikami. Otóż na tej zasadzie powinno się nas potępić, ponieważ podejmujemy większe niż większość rodziców ryzyko, że nasze dzieci będą alergiczne, czyli narażamy je na często dokuczliwe bardzo choroby, jakimi są choroby alergiczne. Mówiąc inaczej, musielibyśmy, jeśli byśmy ten argument mieli przyjąć, czyli argument, który mówi, in vitro jest złe, bo dzieci częściej chorują, i gdyby to była prawda, że częściej chorują, to tak samo musielibyśmy potępić rodziców, którzy zwyczajną metodą mają dzieci, na przykład takich, którzy mają większe ryzyko poczęcia dzieci z chorobami. A to nie wygląda na dobry argument. Może dodam, moja córka nie jest alergikiem. Znaczy jest, ale minimalnie. Na pewno nie tak strasznie jak ja. Udało się, mówiąc krótko. Ale chciałbym, żebyście Państwo widzieli różnicę, że to wcale nie musi być tak, że nawet jeśli to ryzyko jest większe, to to decyduje o tym, że metoda jest zła. To może nam kazać dodatkowo się zastanowić, czy chcemy takie dodatkowe ryzyko podjąć. I ja się zastanowiłem i stwierdziłem, wolę mieć tak fajne dziecko, niż nie mieć go wcale.
Tak? I podjąć to ryzyko. Mnie się co prawda udało, że <laughs> to ryzyko się nie zrealizowało w takim stopniu, jak się obawiałem, ale podjąłem to ryzyko. Dlaczego inni rodzice nie mieliby mieć prawa podjąć podobnego ryzyka? Nie mówię już Państwu, nie będę Was zamęczał tym, co pewnie słyszeliście o bruzdach dotykowych i takich innych historiach, bo to po prostu nie jest prawda. O bruzdę, o których chodzi, to prawdopodobnie chodzi o nie na głowie, tylko na dłoni tutaj. Każdy z nas ma dwie kreski, a dzieci z niektórymi zaburzeniami mają jedną. I to jest ta bruzda na dłoni, od wewnątrz. Ale nie tylko osoby chorujące je mają, również zdrowe niektóre też. Więc to w żaden sposób nikogo nie wyróżnia i nie powoduje, że widać. Nie widać. Ja mam znajomych, którzy mają dzieci. A może jeszcze jedna historia ciekawa. Czasem dosyć często się zdarza tak, że rodzice, którzy mieli pierwsze dziecko metodą in vitro, potem następne mają przez przypadek. Ja znam przynajmniej dwie takie pary, które najpierw leczyły się i urodziły sobie dziecko, a potem wpadka. Bo myślały, że skoro cierpią na niepłodność, to nie muszą się zabezpieczać. A się okazało, że ich Pan Bóg pobłogosławił dzieckiem. I tak jakby, że tak powiem, coś zaskoczyło po tej pierwszej ciąży. I znam jedna koleżanka, która ma trójkę dzieci z in vitro, czwarte było takim właśnie czymś. I inną panią też znam, jedno dziecko, a drugie i trzecie już też naturalną drogą, bez wspomagania. Więc w tych przypadkach rzeczywiście mieliśmy do czynienia z trwałym usunięciem pewnego kłopotu medycznego. Jest jeszcze jeden zarzut, który najczęściej słyszymy dotyczący tych spraw, mianowicie zarzut, że leczenie niepłodności tymi metodami narusza ludzką godność, że jakoś godzi, że to jest produkowanie ludzi. Ja mówiąc szczerze, osobiście nie znalazłem jeszcze nikogo, kto by mi wyjaśnił, na czym polegałoby naruszenie owej godności. Tak, żeby nie angażować jakichś argumentów, nazwijmy to, które są nieoczywiste. No bo na przykład Kościół katolicki mówi, że dzieci wolno płodzić tylko w naturalny sposób, tylko w małżeństwie konsekrowanym i tak dalej. No ale to są argumenty, które przemawiają tylko do członków Kościoła. Jak ktoś do tego Kościoła nie należy, to do niego nie przemawia ten argument. A ja nie znalazłem jeszcze takiego argumentu, który by nie apelował do przekonań religijnych takich czy innych, ale był światopoglądowo neutralny i który by wykazał, że jest to postępowanie, które narusza ludzką godność.